Zobaczcie, ciche podejście pierwszy raz, ale wprawne oko już może zauważyć tutaj pewną nieprawidłowość. Jakim cudem pan host ma 100%, a my mamy po 25%? To jest pytanie, które wykracza poza matematykę, bo wychodzi na to, że mamy 150% po prostu do podziału. Ale jak widać, można, no chyba można na to wychodzi. Zaraz zobaczymy tylko, czy coś tu się jeszcze więcej wydarzy. Ten gościu obok mnie ze mną też jest gotowy. No na razie pan host coś tam rozkminia. Zaraz zobaczymy, co tu ciekawego wymyśli. My tak już swoją drogą, nie? Idąc, że są trochę wyższe procenty niż powinny być, ale to już tam mniejsza. Jak co, nie? To on, wiecie, mógł sobie zmienić też ten łup, żeby nie robić, kurde, kasy, tylko, nie wiem, diamenty, złoto albo obrazy, w ogóle nie wiem, w sensie cokolwiek innego, nie? Niż ten podstawowy. Bo jak już ma taką możliwość, no to mógł coś tutaj więcej zadziałać. A, dobra. Ogólnie wziął lobby pracownicze, wysokiego kupca, pojazd do zmyłki kupił oraz wabik. No, teraz dał nam wszystkim po 100%. Świetnie, dobra robota. Każdy <laughs> ma porówno. Zamiast 25 mamy 100% na kasie. No, więc dosłownie tak to można nazwać. Trzy osoby dostały 100% udziałów na kasie. No można, no można. Kogo tu wziął? Czyli tak, jest Avi, John, nie, nie Johnny'ego, on się inaczej nazywał. Ale generalnie dosyć drogą ekipę też wziął. No ale dobra, no słuchajcie, no 100% ustawił, to w sumie nie ma znaczenia. Kierowca z 10%, kurde, jak się nazywał ten gościu z GTA 4? No, chat się na razie nie załadował. Zapomniałem naprawdę. To jest to, że ja gościa cały czas oczywiście kojarzę, tylko ja sobie zapomniałem. Ja jestem kierowcą? Nie działa auto, nie mogę jechać. Ja może ten gościu będzie mógł jechać. O, on akurat może. Ja jak jechałem, to nie działało. Nie wiem, dobra, mamy pauzę. Ustawił sobie waypointa. Już mu zniknął ten waypoint. Teraz ustawi sobie znowu waypointa. No ale dobra, co do tamtych, nazwijmy, że goście, że sobie ustawił waypoint. Można, ale nie każdy musi wiedzieć przecież, gdzie jest kasyno, nie? To nie jest tak, że każdy wie, gdzie to jest. Więc sobie może ustawić w sumie waypoint. Tylko że jak się będzie trzymał dosłownie tej jazdy 0-1, nie? Że nie będzie jechał, kurde, offroadowo, no to nie musi jechać dosłownie tak. No teraz jakby pojechał tak jak dosłownie GPS pokazuje, no to to byłby absurd. Tak jakby tutaj po prostu może przejechać przez ten parking, nie? Wiecie, to ma być pomoc, a nie dosłownie, żeby jechać jak po strzałeczce. No i to jest, myślę, że tyle, ile przejedzie gościu, czyli dotąd. Dobra, także przebiegamy. To po prostu możemy przebiec, te kamery generalnie nas nie zobaczą. Kartę dostępu mamy, to bardzo dobrze. Nie chcę mi pyknąć tej karty. Nie wiem, się zawiesiło teraz. Dobra, załadowało się. I możemy iść. Nie wiem, dziwne to jest, szczerze powiem, że tak dziwnie jakieś dziwne lagi to są. No i dobra, jesteśmy w takim razie w środku. W środku też trzeba chwilę zaczekać, żeby właśnie boty się porespiły.
O, widzicie, jeden się zrespił, drugi się później trochę zrespił. Monitoring. No tam w sumie jak pan host stał na monitoringu. A jak ktoś będzie się zastanawiał, bo tutaj jest zielona obramówka wokół niego, to że jesteśmy z tej samej ekipy, to się nazywa w online tutaj. To jest ekipa sprankowa, czyli ekipa eventowa. Czemu to się tak w taki sposób zacina? Nie wiem, nie rozumiem, czemu to tak się dziwnie przecina. Powiem już wprost. Dziwne to jest strasznie. No ale może... O, niestety. Pan Hostpad, to jest w sumie wyższy poziom. To się otworzyło? Tak, to się otworzyło teraz nagle. Nie wiem, czemu to się tak szczerze zacina. To jest akurat dobre pytanie. Zacinające się drzwi. Tutaj co? Widzicie, bo stoi. Teraz nagle animacja się wczytała. Dobra, zejdziemy po schodach. W sumie to nie ma znaczenia, to ukończymy. W ogóle swoją drogą mógłbym powiedzieć, że pan host to jest naprawdę niezła fajtłapa, tak po prostu mógłbym powiedzieć. Słuchajcie, ustawił nam po 100% każdemu, a sobie co? Nie ustawił, żebyśmy... Flipie opuszczę grę. Koniec misji, twój prezes rezygnuje. W ogóle zobaczyłem, że nam ustawił też tego, kamizelkę, bo ten gościu do mnie nawalał, więc w kółko nam odnawiało życie, więc nawet jeszcze wszystkich nas regenerował. Mówię, to taka fajtłapa, a sam przegrał, sam padł w ogóle i ostatecznie wyszedł. Więc tyle było z tego 100% udziałów na cichym podejściu. Nie wiem, może gra uznała, może wykryła, nie? Po prostu sama w sobie gra, że gościu jest odpalony, bo też tutaj czasem jest taki komunikat, jak się siedzi, że wykrywa gościa po prostu, że coś jest odpalony i go banuje. Może wykryło, nie wiem. I nie było takiego komunikatu. Myślę, że trzeba odpalić następny napad, więc poszukajmy czegoś następnego. Nie wiem, ale naprawdę bardzo ciekawa rzecz na cichym podejściu. Mówię, 100% mi odpadło. Aj, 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 co nie? Normalnie 100% udziałów na cichym podejściu. W ogóle ostatecznie nie zaczęło szukać, bo mnie wyrzucił już ktoś przez ten czas. Powiem, że takie napady są bardzo ciekawe. Zwłaszcza, że mówię, że widać, że po prostu ci goście często nie wiedzą, co mają robić. Dobra, mamy teraz kolejne podejście. Sprytne z 25 levelem, tylko czy rozpocznie? Zobaczymy. Czy akurat będzie... Ta, zaczyna. W czterech będziemy robili w takim razie napad na kasyno, podejście sprytne. No, 25 poziom. No widać, że gościu dopiero co rozpoczyna swoją przygodę w GTA. Mamy pierwszy raz. Pierwszy raz zobowiązuje do tego, że będzie tutaj Bugstars. Ja już wam mogę to powiedzieć, że będzie Bugstars. Jestem tego wręcz pewny, że będzie tutaj Bugstars, bo to jest pierwszy raz. To jest taka zasada pierwszego razu, jak ktoś zaczyna. Jeżeli jest sprytne podejście, z pierwszy raz musi być Bugstars. Jak ma cokolwiek innego, to coś jest nie tak. Średni kupiec to jest, powiedzmy, że bardzo dobry wybór. Oczywiście nie jest dobrym wyborem. Zaczynamy od dołu. Lobby pracownicze, jest Bugstars, tak mówiłem. Kupiec średni nie ma sensu i widzę, że ten Czecze Buczek, nazwijmy, że chyba mu to... A nie, on napisał 30. On chyba chce 30% za tę robotę. Coś jest 30, więc zgaduję, że chce 30%. Ten chce 20%. Mamy twardych negocjatorów, nie? Ten mu dał 20. No dobra, nie?
No ale tamten Czeczebuk to ja nie wiem. Coś nie wiemy, co on nawet napisał. Dopiero przetłumaczę sobie po filmie, co on w ogóle napisał, ale jest 30, więc strzelam, że 30%. Albo może żeby wszystkich MH 20. Czyli on chyba też chce 20%. Ale widzicie, daje, daje. W ogóle obstawiacie, że to się skończy. Od tego tak bym powiedział. Bardzo dużo wymagacie, o tak mogę powiedzieć. Ja myślę, że to może się nie skończyć. Teraz jak obstawiacie, czy będzie jeszcze Paleto? Jeżeli będzie salon w Paleto, to będzie najlepsze, co mogło nas chyba spotkać już. Makietek w sumie kupił, to czy by inwestował w Paleto? No mam makietę, no chyba by nie inwestował w Paleto. Inwestuję w Paleto, nie no, to jest wyższy poziom. Gościu kupił makietę zamiast kupić sobie lepszą lokalizację. Serio, taka makieta chyba kosztuje 300 tysięcy. Tak całkowicie poważnie, a salon w Paleto 1 200 000 to jest. Więc serio, z tą makietą mógłby kupić w lepszym miejscu. A tylko miał makietę, może tam jeszcze garaż był, to mógł w ogóle jeszcze lepsze miejsce kupić. Nie wiem, jak to by wam powiedzieć. Jedziemy w takim razie z Paleto do kasyna. Wiecie, co jest najlepsze? Że będziemy jechali te 5 minut i ostatecznie w te 5 minut nawet nie ukończymy tego napadu zapewne. No ale jeszcze nie mówmy, że to się nie wydarzy. Mamy jeszcze czas, którym może uda się to wykierować. Ale zobaczymy, jak wyjdzie nam rzeczywiście. Tutaj widzę, że wszyscy się cieszą. Mówię, okradli pana hosta z jego pierwszego razu. Dobra, MR Iwan właśnie zrobił nam alarm w tym momencie. To już wam mogę powiedzieć. Zaczął walić w kamery, zabił ochroniarza. Więc oficjalnie już mamy alarm. Jak coś, to gościu chyba wziął za to 20%, z tego co pamiętam. Bo tam Czecze coś tam napisał 30. Więc gościu wziął za to 20% za to, że zrobił alarm już na podejściu. Chyba że się jakoś zbagowało i nie mamy tego alarmu. Jednakże trochę w to wątpię. Ty, ja powiem tak wam. Pierwszy raz zdarzyło się ta sytuacja taka, że zrespiłem się poza kasynem. Autentycznie. Ja już tyle odcinków nagrałem z tego, że ja nigdy nie miałem sytuacji, że zrespiłem się poza kasynem. Że wiecie, w sumie teraz biegnąc to nie ma sensu, bo jak mamy... To jest pod ziemią wszystko. Interior się nie załadował. W ogóle swoją drogą zobaczcie, że nie ma żadnych samochodów. Trzeba to będzie zresetować. <laughs> Ja też nie mogę. W sumie to mam gaz łzawiący. Rzucę takie dwa gazy łzawiące. Zaraz zacznie mi zdrowie spadać i zresetujemy to w taki sposób. Bo się tam nie da dostać, bo to jest pomieszczenie pod ziemią. Nawet w sumie nie wiadomo, gdzie oni biegną. To w sumie jest dosyć... To jest jeszcze lepsze pytanie, gdzie oni w ogóle biegną. A to jest do zresetowania po prostu. Gdzie się teraz? Teraz się pojawiłem w kasynie. W ogóle... Jak to w ogóle możliwe? Ale my i tak mamy alarm w sumie. No, Horizonek zrobił, więc wziął 20% za alarm.
Poprzedni gościu zmodyfikował sobie w sumie napad, że ostatecznie nikt nie dostał tych 100%. No aktualnie, jak widać, wygląda to całkiem nieźle, muszę powiedzieć. Zresetujmy to, zobaczmy, co teraz się wydarzy. <laughs> Ja nie wiem, co się tu może wydarzyć. Zrespi nas, powinno nas zrespić w sumie w kasynie, ale poważnie, pierwszy raz takie coś się wydarzyło, że zaczynamy grę, zaczynamy jeszcze raz z tego samego miejsca. Jak to jest? No to dobra, no to się całkowicie zbagowało. Bo to jest autentycznie niemożliwe, żeby nie zaczynać po prostu w kasynie. Teraz jakby powiedzieć, to jest niemożliwe. Mamy napad na kasyno, które nie dzieje się w kasynie. To jest naprawdę pierwszy raz taka sytuacja. Chyba że nie wiem, pojawił się teraz jakiś nagle nowy bug, że teraz już, że nie wiem, podejście na Bugstars jest zbagowane czy coś. No to jest dokładnie, to jest znak zapytania, co właśnie się tu wydarzyło. Nie wiadomo po prostu. To mogę wprost powiedzieć, że nie wiadomo. Nie wiem, moim zdaniem trzeba po prostu wyjść. Bo to jest jedyne rozwiązanie tego napadu. Musimy stąd wyjść. Nie jesteśmy w stanie tutaj nic zrobić w tym napadzie. Nawet po restarcie, nie? Tu już się nic nie da zrobić. Ale nie wiem, gdzie on w ogóle biegnie? Gdzie tam ten gościu w ogóle biegnie? Gdzie on chce biegnąć? Chcesz biegnąć tam, to jest pod ziemią. Nie no, rzucam po prostu ten i resetujemy, no bo to nie ma sensu. On nie może się przez mojego zatruć gaz łzawiący. Bo niestety Friendly Fire jest wyłączony, jakby tak powiedzieć. Nie, ale poważnie. Respimy się na powierzchni, po czym trafiamy do kasyna. Nie wiem, co naprawdę nawet ten gościu tutaj nawet mówi. Ten gościu też umiera. Nie żyjesz, to jest do pominięcia. <laughs> Tak autentycznie. To jest do pominięcia sprawa. No i pominęli, no i słusznie. Mogę powiedzieć, że słusznie, że zostało to pominięte, bo tutaj po prostu coś się zbagowało. To jest niemożliwe, żeby coś takiego mogło się wydarzyć. Wiecie co? Chyba jednak, że na ten moment zakończymy ten napad. Chciałem jeszcze trzeci, żeby się jakiś rozpoczął, ale już jest to chyba czwarty albo piąty napad, w którym w zasadzie jestem w chmurach i absolutnie nic się nie dzieje. Więc niestety zakończymy w takim niepełnym smaku, można powiedzieć, tą przygodę tutaj. Bo to za długo się niestety ładuje, więc mnie nie doładuje. Także to byłoby na tyle i do następnego, cześć.